Nie mają niebieskich chyba z oponami, nie pamiętam.
Nie, białe. Niebieskie.
Była smerfna zima, choć czasem śnieżyło, dużo mleka się piło i mało się śniło, tak zaczęła się zimowiska przygoda. Szymek był młody i Ola była młoda, zakochali się w kuchni przy mielonych w garnku. Siedzieli czasem na ławce w parku, tak mijały ich spotkania, radosne i owocne, lecz nie spodobało się ojcu i nocne ostatniego dnia. Wzięliśmy dupoloty i zaczęliśmy na śniegu wyrabiać głupoty, a gdy Basia do ręki dupolota wzięła, to wtedy jazda się zaczęła. Smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, smerfy czasem się podają i nam punkty oddawają, choć cwaniaków wciąż ukrywają, jednak słabe strony mają. Angielskiego nie umieli, ale jakoś pociągnęli, naszych ojców nam wygięli, bo na Zośkę się wypięli, ale nam się podobało, choć brzmienia to nie miało. Dużo osób się ich bało, konkurencję w nim widziało, lecz to, co nam przedstawili, wątpliwości nam rozwiało. Hejka, to ich powitanie na codzienne balowanie. Smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, je. Smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, je. Kogoś powtarza, innym też się czasem zdarza. Marta zdjęcia robić umie, chociaż nie zna się na zoomie. Doświadczenie ale nikt jej nie rozumie. Smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, je. Smerfy działają ludziom na nerwy. Ojej, je.